Mam na imię Joanna Budzyńska. Zapraszam wszystkich na otwarcie i obejrzenie mojej wystawy w Szpitalu Jerozolimskim w Malborku, dawnej trzynastowiecznej budowli krzyżackiej. Piękne miejsce, wspaniała galeria. No ja jestem zachwycona.
Prawa?
Wystawa jest czynna do trzeciego czerwca. Od dwudziestego, od dwudziestego piątego maja do trzydziestego czerwca.
Od... Dobra, dziękujemy i zapraszamy wszystkich.
No. Zapraszamy.
Dziękujemy.
Zapraszam tu bliżej do nas, dlatego że to miłe towarzystwo pani Joanny Budzyńskiej powinno być wyjątkowo zachęcające. Proszę Państwa, jak powiedziałem, witam Was wszystkich. Bardzo się cieszę, że jesteście obecni, mimo że ta galeria w sensie fizycznym jest trochę odległa od centrum, ale jak widać, po raz trzeci zresztą nie przeszkadza to wcale w obecności tutaj Państwa, z czego ogromnie się cieszę ja jako przedstawiciel Miejskiego Domu Kultury i we własnym imieniu Miejskiego Domu Kultury właśnie Państwa witam serdecznie. Witam w sposób szczególny naczelnika Wydziału Kultury, Oświaty i Sportu, pana Janusza Biskupskiego. Panią Jolę Leszczyńską witam jako pracownika naszego, współpracownika, no i tę osobę, która tu jest gospodarzem, tak na dobrą sprawę i dla Państwa informacji również. Witam telewizję internetową Malbork, która po raz kolejny się tutaj pojawia, również i dlatego, żeby gościła w każdym przypadku wydarzeń artystycznych, które się dzieją tutaj na terenie Malborka, organizowane przez Miejski Dom Kultury. Proszę Państwa, no i co zrozumiałe, przede wszystkim witam artystkę Joannę Budzyńską, której pracę dzisiaj mamy przyjemność obejrzeć i które będą tutaj dla tych wszystkich, którzy będą mogli przyjść przez te kilka dni trwającej wystawy. W zasadzie Państwo pewnie dużo wiecie na temat autorki, ale mimo wszystko, tym bardziej, że ten program będzie do obejrzenia, jak powiedziałem, poprzez internet. Pani Joanna Budzyńska jest, jak widać, proszę Państwa, a obraz będzie dostępny. Jest piękną, młodą kobietą, mieszkanką Malborka, a przy tym jeszcze dodatkowo artystką. Te prace, które prezentujemy, Dokonała wyboru sama autorka i w zasadzie dwie grupy, czyli malarstwo, grafika, rysunek. I jeśli miałbym mówić o jej pracach, to bardzo ogólnie, w taki sposób, że mimo młodego wieku, że jest absolwentką Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku, że kończyła Wydział Grafiki, również pracę dyplomową jako aneks malarstwa, jest już osobą wielokrotnie nagradzaną, znaną nie tylko w Malborku, nie tylko w Polsce, ale również poza granicami Polski. Między innymi znajdują się jej prace już chyba w drugim wydaniu encyklopedii Ex Librisu w Portugalii. Była nagradzana w Gdańsku jako laureatka pomorskiej grafiki roku w dwa tysiące siódmym i dwa tysiące ósmym roku, zdobywając tam pierwsze miejsce w następnych dwóch latach, wyróżnienie, a przed nią w zasadzie całe bogactwo działalności artystycznej i, i nagród. Proszę Państwa, jej pracę będziecie Państwo tego sami świadkami, przeglądając je bezpośrednio i, jak sądzę, korzystając z pomocy bezpośrednio autorki, żeby móc rozmawiać, ale myślę, że działają tak na wyobraźnię, że, że Państwo będziecie, ja już jestem zafascynowany, na tyle, że pozostaną długo, długo w pamięci i będziecie swego rodzaju, przepraszam za określenie, przekaźnikami dla innych osób, które powinny tutaj przyjść, zobaczyć, doświadczyć tych artystycznych wrażeń. Proszę Państwa, to jest pierwsza, w zasadzie trzecia, ale pierwsza wystawa w pomieszczeniach byłego szpitala jerozolimskiego, stricte wystawa mm, artystyczna. Więc y, jestem w zasadzie usatysfakcjonowany faktem, że zainstalowanie tego typu wystawy znakomicie tutaj otrzymało swoje uzasadnienie. Mówię o tym, że, że ta przestrzeń znakomicie również i do tego się nadaje. A więc raz jeszcze dziękuję autorce za to, że zechciała wystawić swoje prace, za to, że jest obecna tutaj z nami jako ten wyraz mojego podziękowania, podziękowania nas wszystkich pracujących w Miejskim Domu Kultury. Proszę Pani Joanno przyjąć te kwiaty. Fantastycznie teraz komponują z Panią. I raz jeszcze dziękuję.
A teraz miły, subtelny przymus. Pani Joanno, proszę, parę słów do Państwa zupełnie od siebie. Wszystkie inne pytania będzie Pani dostępna, jak rozumiem, w trakcie wernisażu, oglądania tych prac. Proszę bardzo.
Ja będę krótko, ponieważ korzystam z tego przywileju, że ktoś tak mądrze powiedział, że mówić o malarstwie to jak tańczyć o literaturze. Że się nie da. Bardzo przede wszystkim dziękuję wszystkim, którzy pomogli mi zorganizować tutaj wystawę, wieszać ją, którzy pomogli mi właśnie w dużej mierze również fizycznie, bo nie jestem silna jak Pudzian. No.
Nieco mniej.
Co? No tak, no nieco mniej.
Nieco mniej.
Ech, no cóż, no właśnie o tych pracach no nie chciałam mówić. Tyle powiem, że one są takim po prostu owocem przypadku, każda z tych prac. Kiedyś się bardzo zżywałam, bardzo lubię malarza Francisa Bacona, który mówił, że to takie jego malarstwo, jego sztuka to jest przypadek. Myślałam, że no, jest w tym coś złego, nie? Dlaczego to wszystko ma się dziać właśnie na zasadzie przypadku, nie ma być przemyślane, ale im więcej pracuję, tym bardziej wiem, że myśl za myślą <laughs> i myśl, myśl pogania. I tak to wygląda. To jest mój świat, to jest czerpany ze snów, z literatury, wszystkiego, co mnie otacza, wszystkich przeżyć, dobrych i złych. No i gdzieś to musi mieć swoje ujście, nie? <laughs> Po prostu. Jedni piszą, drudzy tańczą, a ja maluję, no po prostu tak. No. <laughs>
I proszę Państwa, oto znakomity efekt <laughs> tych czynności spontanicznych, czasami przypadkowych, ale myślę, że, że po, w tym przypadku jest, jest pewien ład i porządek plastyczny, który, który jest zupełnie, zupełnie podświadomy. Raz jeszcze gratuluję Pani Joannie. Proszę Państwa, zapraszam wobec tego do tego duchowego konsumowania tych prac, do rozmowy z autorką i jeszcze tak fizycznie już tam przy wejściu zapraszam po lampkę napoju i ten bezalkoholowy, i ten nieco alkoholowy, subtelnie alkoholowy, po to, żeby dopełnić smaku tego fizycznego i, i duchowego. Zapraszam bardzo.